Sieci. Ketchup, oddaję ci głos! Nowogród! Zróbcie wielki hałas! To jest coś pięknego, ale dzisiaj inaczej. Lewa strona, prawa strona. Chciałbym, żeby od przodu do samego tyłu. Słuchajcie, tył, odezwijcie się, jesteście? Słuchajcie, zróbmy wielki hałas! Dobra, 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 bo słuchajcie, Sylwek to wszystko nagra, Sylwek to wszystko nagra, nakręci. My we wrześniu rzucimy to w sieć, jak to wszystko wygląda. Niech cała Polska zobaczy, jak się bawicie. Słuchajcie, ale teraz nie ma lewa strona, nie ma prawa strona, nie ma przód, nie ma tył. Słuchajcie, my odliczamy od dziesięciu do zera. Na moje słowo, zróbcie wielki hałas. Przez dziesięć sekund robimy wielki boom, wielką żabę, energię, słuchajcie, emocje. Ale najpierw ręce w górę, ręce w górę, ręce w górę, tył, przód. Jesteście gotowi? Sylwek, jesteś gotowy? Słuchajcie, zróbcie wielki hałas! dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ej, coś pięknego. Dobra, dobra, nawiązujemy do meczu. Ole, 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 ole. Ole, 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 ole. Dobra, kontynuujemy temat. Słuchajcie, dalej, Sylwek nagrywa. Nie ma lewa strona, nie ma prawa strona. Teraz wszyscy, jak tutaj stoimy, łączymy się. Przód, jesteśmy wszyscy razem. Tył, wszyscy razem. Prawa strona, lewa strona. Co ma być, to będzie. Słuchajcie, nie chodzi o mecz. Wszystkie łapy w górę. Wszystkie łapy w górę. Ja zaczynam śpiewać, wy kończycie i patrzcie, co się u was tutaj wydarzy. Słuchajcie, patrzcie, bo wszyscy Polacy, bo wszyscy Polacy. Dobra, na sam koniec, bez żadnych meczy, koncertów, dla samych siebie, zróbcie wielki hałas!
I o to chodzi, moi drodzy. To jest najpiękniejsze w tym wszystkim, że Ketchup jest bardzo mocno zawiedziony tym, że nasza polska reprezentacja delikatnie tam umoczyła dzisiaj, ale z tego co nasz kierowca Mikuś, on jest autanem, to jest centralnym, wszystko się orientuje. Jest okej, jest okej, jest okej. Najdłuższe intro, żeby nie przeginać, mamy wszystko zarejestrowane. Będzie pamiątka na całe życie. Najdłuższe intro w moim życiu. Uwaga, pod telefon. Delikatnie przeginam. Wszystkie panie w górę! Moi drodzy, uwaga! Pamiętaj się i... Lubię jak mówisz mnie, lubię więcej rzeczy. Ze mną nie baw się, przestań dłużej wchodzisz mnie, trudno mi jest wyrzuć się. Delikatnie będzie przeginał, ale to będzie bardzo szybko. Moi drodzy, u was jest bardzo fajnie, jesteście bardzo Turystyczna na koncert i tak dalej, i tak dalej. Fajnie się bawicie. Wiecie co? Sprawdzimy jeszcze, sprawdzimy jeszcze, nie omieszkamy sprawdzić, kto jest prawdziwym królem disco. A wiem, że będzie za dwa tygodnie król disco i tu są bilety, moi drodzy. Z wielką przyjemnością wręczymy je, ale zanim to zrobimy, musicie nam właśnie delikatnie pomóc. O co chodzi? Chodzi o to, że ja będę rozpoczynał pewnej strony piosenki, wy dokończycie. Która będzie najgłośniejsza, ta zwycięży. I sprawdzimy, kto jest prawdziwym królem disco. Więcej nic nie mówię, rozpoczynam. Prosimy was o pomoc. Uwaga! Pierwszy numer. Wymarzona. Taka, taka śliczna. Ale ten! Dlatego ona. Dobra, wszystko wiem. Podejście numer dwa. Cały czas sprawdzamy, kto jest królem disco. Numer, numer dwa. W naszym wydaniu, uwaga. Do białego rana. Co? Patrzysz moje. Już nic nas. No i najważniejsze, na kanał bierzemy dwóch dinozaurów. W cudzysłowie oczywiście, czyli Zenon Martyniuk i zespół Voice. Kto waszym zdaniem jest królem disco? Na kanał pierwszy idzie zespół Voice, uwaga! Miała matka syna. Syna jedynego. Co dalej było? Chciała go. Z całych sił. Niech żyje. Podwoją stawkę. Niech żyje. Dobra. Uwaga, uwaga, uwaga. Już za dwa tygodnie na tej scenie, tutaj, gdzie ja teraz stoję. Wiecie, kto będzie, nie? Przez te oczy zielone, zielone. Czuję się jak Zenon. Coś tam, coś tam i... Dobra, delikatne przegnę teraz. Ja już wiem, kto zwyciężył. Mam dwa, cztery, pięć, pięć wejściówek na ten fantastyczne występy. W każdym razie, słuchajcie, moi Uwaga, coś sprawdzam. To jest delikatna prywata. Delikatnie głos obniżę, nie obraźcie się, broń Boże, okej? Uwaga.
To mój?
Mm.
Zajebiście, dzięki.
Prawdziwa dama. Ale nie bądźmy kula disco, moi drodzy. Od dzisiaj wolę tylko i wyłącznie zakręconą Olę. Bilety wkładam, bilety wkładam do kieszeni, ale na pewno znajdę swojego yy, zwycięzcę. Rączki w górę ze mną! Od dzisiaj wolę zakręconą. Moi drodzy, bijemy dwa rekordy. Dwa rekordy bijemy w klaskaniu i w kroku skakaniu. Kto będzie najlepszy, ten zgarnie wszystkie bilety i rozda swoim znajomym. Wszystkie dłonie w górę, klaskaj! Co robiła? Dużo się lewa strona. Wiele przyjemnością. Ja No dobrze, moi drodzy. Jak mówiłem wcześniej, bijemy pięć metrów. Nie klaskanie dłoni w powietrzu. Wszystkie dłonie.